Salut! Dzisiaj nasz trzeci dzień pobytu w Jesionikach. Dzisiaj piękna pogoda od rana. Także wstaliśmy i od razu był zapał, żeby wyskoczyć w góry. Dzisiaj robimy tą taką główną grań Jesioników. Byliśmy tu już dwa razy na szlaku Luty. Główna grań Jesioników to mam na myśli ten odcinek, gdzie znajduje się Wysoka Hole i Petrowy Kameny przy Owczarni. I dzisiaj w planie jest przejście tej grani tam i z powrotem, czyli przed nami dwadzieścia cztery kilometry trekkingu, prawie dziewięćset metrów przewyższenia. Ten rozległy płaskowyż niejako, który trochę przypomina Karkonosze, dostarcza naprawdę fantastycznych widoków, piękne panoramy, możliwa inwersja, inwersja chmur, także jesteśmy uzbrojeni w aparaty, w kamery i lecimy. Jest i Lutan z nami dzisiaj na tej trasie. Pięknie dzisiaj, pięknie dzisiaj. Ale będzie wędrówa. Wow! Pogoda dzisiaj ujemna, minusowa. E, tutaj jak jechaliśmy samochodem, pokazywało nawet minus dziesięć. Także w takich warunkach dzisiaj będziemy wędrować. Aczkolwiek jest bezwietrznie, jest słoneczko i te warunki powinny rekompensować ten dość siarczysty mróz. Pięknie jest. I pierwsza dzisiaj nagroda, pierwszy charakterystyczny punkt na naszej trasie. Tutaj zrobimy krótką przerwę. Wypijemy herbatę, popatrzymy na widoczki. O, przepraszam, Ztracene kameny tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Proszę bardzo. Widoczki nam się zrobiły. Tak to wygląda.
Piękna perspektywa. W oddali Keprnik, taka łysa góra tam. To jest Keprniczek, gdzie jutro zamierzamy być. Zamierza-, zamierzamy go podobnie zwizytować. Helikopter tam może kogoś szuka, może jakaś akcja ratunkowa, nie wiemy. A my dzisiaj będziemy podążać tutaj ku kolejnym atrakcjom. No widoczki piękne, ale tam w oddali cały czas krąży ten helikopter. Cały czas tam próbuje albo usiąść, albo kogoś szuka. Poleciał. Chwila refleksji z tym helikopterem, bo to piękne widoczki. Człowiek tutaj kontemplacja, herbata, a jednak tam możliwe, że trwa akcja ratunkowa. Winter is so beautiful. Wyruszyliśmy dalej. Teraz kolejny przystanek to będzie taki szczyt, co się nazywa Pecny. O ile pamiętam, tam też jest takie głazowisko i stamtąd już będzie widać cały ten płaskowyż jesionicki, a także w oddali będzie majaczył Pradziad z wieżą transmisyjną. Ale dzisiaj bajka. Temperatura jest minus dziesięć, po czym wiem, ponieważ gluty w nosie mi zamarzają. Już mam to sprawdzone od dzieciństwa, że jak gile w nosie przymarzają w trakcie wdychania powietrza nosem, to jest minimum dziesięć na minusie. Taka, taka prawda. Bajkowo. A i to jest ten moment w trakcie wędrówki, kiedy wchodzi taki pierwszy entuzjazm u mnie. I to jest taki piętnastominutowy eufory-, euforyczny entuzjazm. Później oczywiście w miarę łażenia on mija. Człowiek staje się zmęczony, markotny, ale teraz to jest właśnie ta chwila, dla której dzisiaj warto było wstać i ruszyć tyłek, żeby tutaj się znaleźć.
Pecny, Pecny, tak to wygląda. Już tu byliśmy. tysiąc trzysta trzydzieści cztery metry. Zbliżamy się do punktu o nazwie Jelenia Studzianka. Tam jest źródełko, aczkolwiek nigdy tego źródełka nie widziałem. Co prawda za każdym razem byłem tutaj zimą, więc może jest po prostu głęboko pod śniegiem ukryte. Tym niemniej o innej porze roku można tu się zaopatrzyć w wodę. Aha, no i jest tam taka budka, taki schron, zaraz zobaczycie. No i proszę, Jeleni Studzianka, tysiąc trzysta jedenaście metrów, oczywiście Park Narodowy tutaj. Tutaj pamiętam, że gdzieś płynie taki strumień i raz wdepnąłem nogą w ten strumień. To znaczy strumień płynął pod śniegiem, a ja wdepnąłem nogą. Dosyć głęboko się zapadłem. O, tu jest ten strumień właśnie, o którym mówiłem. Dotychczas, a idziemy już trzy godziny, e, minęliśmy dwóch narciarzy oraz dwóch turystów, czyli cztery osoby przez, przez trzy godziny. A i tu jest źródełko. Okej. Czyli mamy tutaj. Proszę bardzo. Jest to źródełko, tak. Także jakby ktoś chciał się napić, to proszę bardzo. Pierwszy raz je widzę. Zawsze było przywalone śniegiem. A proszę. Jest tutaj.
From the coast of gold, across the seven seas, I'm traveling on, far and wide. But now it seems I'm just a stranger to myself, and all the things I sometimes do, it isn't me but someone else. I close my eyes and think of home. Another city goes by in the night. Ain't it funny how it is? You never miss it till it's gone away. And my heart is lying there and will be till my dying day. So understand, don't waste your time always searching for these wasted years. Face up, make your stand. Realize you're living in the golden years.
Pogoda dzisiaj zmienna. Pradziad się wyłonił, ale w chmurach niemalże dziwne takie stalowe, niskie chmury się pojawiły. Czyżby po nie koniec pogody na dzisiaj? Na to wygląda. Dochodzimy do szczytu nazwie Vysoká hole i będziemy później schodzić szlakiem narciarskim do Owczarni. A i tam zrobimy przerwę. No i później wracamy z powrotem. Dzisiaj prawdopodobnie około trzech godzin będziemy szli po ciemku, no bo tak wychodzi na to. Nie możemy rozwijać dużej prędkości ze względu na ten śnieg. On jest dosyć upierdliwy. Także idziemy wolniej niż się spodziewaliśmy. Ale może te widoczki chociaż zrekompensują. No dla tych widoczków tutaj jesteśmy, dla niczego innego.
W oddali zbiornik Dluhe Strane. Gdzieś tam majaczy Keprnik, Kralicki Śnieżnik. A po prawej stronie król tych terenów, czyli Pradziad. Podobnie jak wczoraj chata Sabinka oznacza przerwę. Wchodzimy. Raczki zdjęte, raki zdjęte, przerwa. A zjedliśmy, zjedliśmy, godzinkę odpoczęliśmy, wracamy w drogę powrotną. No, będzie ciężko. Co tu dużo gadać. I tak mijały kolejne godziny. Myśmy szli, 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 jak takie głupki. Zrobiło się ciemno, a my szliśmy dalej, pokonywaliśmy ten dystans, te kilometry, zapadając się
Across the seven seas,
po jaja w śniegu.
I'm traveling on,
Doszliśmy do samochodu o godzinie dwudziestej po
far and wide.
niemalże jedenastu godzinach trekkingu.
Now it seems I'm just a stranger to myself.
dwadzieścia cztery kilometry zrobione.
And all the things I sometimes do, it isn't me but someone else.
Ach, było wspaniale.
I close my eyes and think of home. Another city goes by.
I koniec, koniec przygody w dniu dzisiejszym. Auto stoi, auto stop.
Funny how
dziewięć i pół godziny wyszło trekkingu, prawie dwadzieścia cztery kilometry.
you never miss it till it's gone away. And my heart is lying and will be till my dying day.
Kończymy na dzisiaj. Serwus.
So understand, don't waste your time always searching for these wasted years. Face up, make your stand, and realize you're living in the golden years.
Too much time on my hands, got you on my mind. Can't seem to ease the pain so easily. When you can't find the words to say, it's hard to make it through another day, and it makes me wanna cry. Throw my hands up to the sky.